W związku z tym, że obchodzimy stulecie bankowości pocztowej, to ta wizja przyszłości jest też w naturalny sposób oparta na tych doświadczeniach przeszłości. I te elementy, które nam się kojarzą z tym momentem powołania Pocztowej Kasy Oszczędności, nadal pozostają aktualne, bo jakie to są elementy? Po pierwsze, Pocztowa Kasa Oszczędności została powołana jako jedna z pierwszych instytucji niepodległego państwa polskiego z dwóch powodów. Poczta Polska jako taka była często pierwszą instytucją, która kojarzyła się ludziom, obywatelom z niepodległym państwem, a po drugie była również podmiotem zaufania dla obywateli. Oba te elementy paradoksalnie są dzisiaj również niezbędne w tej nowoczesnej gospodarce, bo Poczta Polska jest dostępna dla obywateli w całym kraju, jest instytucją zaufania, a to, co jest znakiem przyszłości, czyli gospodarka cyfrowa, bo w ten etap wchodzimy, również się integralnie zwiąże z czymś takim, co możemy określić jako zaufanie, bezpieczeństwo. To znaczy coraz bardziej będziemy cyfrowi, coraz więcej usług będzie się odbywało w tym świecie wirtualnym, ale paradoks jest taki, że w tym świecie wirtualnym bezpieczeństwo i zaufanie również jest fundamentem. Jeżeli chcemy korzystać z jakichś usług, musimy być przekonani, że ta usługa jest bezpieczna i możemy zaufać temu, kto tą usługę dostarcza. I to jest ten fundament. No nieco bardziej konkretnie to jest tak, że chcemy dostarczyć klientom Banku Pocztowego i Poczty pewien łańcuch wartości polegający na tym, że korzystając z konta bankowego w Banku Pocztowym również można wygodniej korzystać z usług pocztowych. Wyzwaniem, które przed nami stoi, nad którym pracujemy, to jest wspólna oferta w zakresie e-commerce'u, gdzie Poczta Polska, posiadając Bank Pocztowy, dysponuje całym łańcuchem logistycznym, również chociażby z elementem finansowania, kredytowania czy obsługi płatności. A ta gospodarka e-commerce'owa, czyli sposób dokonywania zakupów w Polsce się zmienia i ta dynamika się zwiększa, więc coraz więcej ludzi będzie kupowało, jak to się mówi kolokwialnie, w internetach. Tak? My tutaj chcemy właśnie, wspólnie oferując, dostarczać dla klientów pewien łańcuch wartości. Ten kierunek digitalizacji przy wykorzystaniu zaufania to jest właśnie ten kierunek przyszłości, nad którym chcemy pracować, żeby tak może przybliżyć naszym klientom to, co się stało w ostatnich miesiącach, to chociażby to, że dla wszystkich klientów Banku Pocztowego udostępniliśmy już w pełni nowoczesną mobilną aplikację EnveloBanku jako marki cyfrowej Banku Pocztowego. W związku z tym każdy klient Banku Pocztowego dzisiaj ma dostęp do nowoczesnej, w pełni cyfrowej aplikacji mobilnej, gdzie ze wszystkich usług bankowych może korzystać w sposób mobilny. Mamy gości ze Szwajcarii i z Francji. To są jedne z takich dwóch przykładów, nieprzypadkowo, bo wybieraliśmy nie rzucając lotkami, <laughs> tylko dokonując jakiejś analizy, bo ja powiedziałbym tak, że bankowość pocztowa w Jest bardzo podobna na różnych rynkach, ale zawsze ma swoją specyfikę. Czyli te rynki, każdy jest, nie ma jak gdyby identycznego odtworzenia, no, co jest, myślę, zrozumiałe, tak? Czyli każdy model jest nieco inny. No, Bank Pocztowy Francuski w związku z tym, że z jednej strony jest to bank relatywnie młody, bo ma kilkanaście lat swojej historii, ale z drugiej strony poczta na przykład od wielu dziesiątek lat świadczyła już część usług finansowych, chociażby transakcje przelewów, czy posiadanie, czy założenie konta bankowego przez Pocztę Polską. Więc to była taka instytucja hybrydowa, gdzie kilkanaście lat temu podjęto decyzję, żeby powołać specyficzny bank pocztowy, tak, którego właścicielem jest poczta. Jest to bank, który odniósł w tym okresie ogromny sukces, dlatego że stał się jednym z większych banków w ciągu tych kilkunastu lat, jednym z większych banków we Francji. I chcemy ten case analizować po to, żeby lepiej tworzyć przyszłość i strategię dla Banku Pocztowego w Polsce. Bank Pocztowy w roku 2019, czyli tej historii najświeższej, myślę, że bardzo dobrze wykorzystuje okres koniunktury gospodarczej, dlatego że ten rok wykorzystaliśmy na budowę procesów optymalizacji w banku, restrukturyzację salda kredytowego, zmniejszenia wpływu złych kredytów na sumę bilansową banku, czyli dokonaliśmy takiej optymalizacji wewnątrz banku i myślę, że w tych wszystkich aspektach będzie się czym pochwalić w roku 2019 po to, żeby de facto właśnie Bank Pocztowy był gotowy już nie do rozwiązania problemów przeszłości, ale do budowania przyszłości. Wyzwaniem na przyszły rok jest zwiększenie potencjału sprzedażowego przez sieć Poczty Polskiej i również zdobywanie jak gdyby, czy przyciąganie do Banku Pocztowego nowych klientów. Chcemy pracować nie tylko na bazie tych klientów, których mamy, ale również efektywnie rozszerzać naszą bazę klientów.